Siadam i działamy.
Siadaj i zagramy w grę.
Właściwie to nominowałem naszego kolegę do challenge'u. Nie witaj się challenge.
Yo.
Yo, ale przywitałeś się.
Ale nie, to było takie, wiesz, yo, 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 yo.
A to było takie yo, no yo, dobra.
A więc, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w Balloon Challenge. Chyba wiadomo każdemu, o co chodzi, że mamy to, kostkę i <laughs> ogólnie to on też rzucił podobny film, więc tam, no wiecie.
Ewentualnie.
Teraz gramy w kamień, papier, nożyce. Jego wiejska wersja to jest hip hop, hop, hop.
Jaka wiejska? To jest ogólnoświatowa, nie rozumiem co.
<clears throat> Raz, dwa, trzy. No to...
No i elo.
No i w sumie to zanim zaczniemy, a wy nie subskrybujecie kanału jeszcze, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i ewentualnie...
Jak?
Ja nie powiem, bo ja nie żebram, ale ja tylko pokażę. Czajcie. Mati, zaczynajmy. Popa, popa, popa.
Opa! Raz! Dwa.
Dwa, trzy. Dobra, to ja biorę kosteczkę. Wy niestety nie widzicie, ale czy można mi zaufać?
Tak to się robi na dzikim zachodzie. Myślę, że można. Dwa.
Kurczę, dwa. Ja słuchajcie, od zawsze jestem odważnym mężczyzną, więc wiecie. Bez zawahania, raz i dwa i siema. Teraz twoja kolej, Mati. Pokaż, jak to robisz. No ale to weź tak kostka gdzie...
<laughs> Nie tak chciał.
Za głupek! Sześć!
Poniosło mnie się.
To mamy sześć, moi drodzy. Dobra, pokaż siłę. Pokaż, sześć, raz. Raz. Dwa. Trzy, cztery. To jest niebezpieczna zabawa, ja wam nie polecam w domu ogólnie. Pięć, o kurczę.
5, o!
To po pierwsze.
Ale jeszcze nie wiem.
Raz.
Myślałem, że mnie tak w łeb chcesz spacnąć i już się przestraszyłem.
Dwa. I teraz jeszcze trzy, tak? Dwa. Trzy. Yo! Słuchajcie, pozdro z rejonu.
Zawodowiec!
No ej, bez kitu, wiesz co? Ogólnie gdyby był zawód wkładania patyczków w balona, myślę, że mógłbym się w nim spełnić i zrealizować.
1! 1, dziękuję, dobranoc, twoja kolej.
Brawo, bardzo dobrze to zrobić. Wydaje mi się, że on ma wodogłowie, ale jego mina... Nie no, mu się podoba ogólnie, że jest spoko.
Myślę, że spoko.
Wiecie, ogólnie nazwiemy go Maurycy. I Maurycy mówi, że jest spoko. <laughs> 6!
6.
Nie! 2.
Boże, czuję się niepewnie, jak ty tak to walisz.
3. Jak to pierdyknie, to pierdyknie w twoją twarz. Będzie przynajmniej śmiesznie. <laughs> 2. 3. Yo.
Dobrze.
Teraz ty, dawaj. Ej stary, on już tak jak go pomacasz delikatnie.
Liczy się coś takiego, jakbym tak losował kostką? Oj, oj, nie.
Tak, o Jezu, no teraz to się liczy.
1!
Nie!
Wylosowało mi znowu!
Mati nie rozróżnia stąd patyczków. Nie pykło.
Weszło, weszło, wbiję.
A tak, podałbyś mi kostkę, mój towarzyszu, nie doli?
Oczywiście, że nie.
1! <laughs> Tak na pograniczu 1 z dwójką, ale mniej więcej 1.
Kurde. Wbiję za ciebie. Dobrze.
1. <laughs> I co teraz powiesz na to?
Dobre, ziomuś.
Dobra, dobra, stary, ja to jednak wiem, jak grać w tę grę.
3.
Mam nadzieję, że wam się taki format filmu podoba. Bo mi się podoba, tobie?
No, nie raz.
Raz, dwa.
2. Weź, jak ja znowu wszystko przegram, to się chyba załamię.
Stary. Trzy, dobra. Jest dobrze, ale no nie rzucaj go na patyki, bo
6, wspaniale. Jezu, ja myślałem, że tam jest podłoga, w sensie podstawka.
<laughs> Podłoga. Dobra, uwaga.
1?
1.
No dobrze.
Wszystkie już patyczki poszły. Raz. No mam.
No ja mam 6, no to jest nie fair.
6.
Życie jest niesprawiedliwe.
Było mi bardzo miło, ale słuchaj. <laughs>
Aha, no tak, to wszystko było ustawione, nie ma się co oszukiwać.
<laughs> Ej, spodziewałeś się takiego czegoś?
No pewnie, miałem to zaplanowane.
Ej, on jest, słuchajcie, <laughs> gdyby go zakleić taśmą klejącą, to byłby do...
Śniło mi się to 2 miesiące temu. Gdzie on tu w ogóle dziurkę ma teraz?
No właśnie, weź go znajdź. Słuchajcie, on jest ranny, ale on jest szczęśliwy. <laughs> I to jest...
Bier to ode mnie. Bierz balona.
Co jest nie tak? Ja idę po balona i wam pokażę. Patrzcie, tu czeka kolejny. I jak go, Mati, nazwiemy? Ja bym proponował, aby nazwać go Aureliusz. Ha, patrzcie, on już jest ubrany i gotowy do walki. No więc proszę państwa, Mirosławek już jest gotowy do pracy.
Ty, ale zasłoniłeś mu trochę mordę, że tak powiem.
Co prawda... Ale nie, no on tak lubi ogólnie. Raz, dwa, Minecraft. Raz, dwa, trzy.
Oła.
Ała, raz, dwa, trzy. No i kurde, i wygrał. To losuj i pokaż mi swoje...
5. <laughs> Widziałeś takie triki z Ameryki, stary.
Ale tak tylko delikatnie. Dobra.
Dobra, Mirosławek jest akurat bardzo wrażliwy, więc miej to na uwadze.
Właśnie słuchajcie, on jest tak napompowany, że... Za głupek pęknie. Co jest?
Popatrzcie tam do środka, jeju. Ale głęboko
<laughs> Stary, to pęk. A! Już pęka. Teraz pęka. Stary, to już pęka.
Ale no się już uspokój, ty baranie.
Nie! Nie!
O.
O, nie pękło. Uwaga, rzucam kostką. Aha.
Czemu nam ciągle ta kostka spada?
Dwa.
2.
No nie wiem, no bo się odbija.
Który patyczek? Jeden z nich jest magiczny, jeden z nich nie ma 8.
Ósmy. Ósmy. No to czwarty. Dawaj, pokaż mi moc. Ale to jest trzeci.
Ale ten Ten, nie, ten jest akurat czwarty, ale on akurat nie jest magiczny.
Dwa. Dwa od razu. Sztos.
Kozak w świecie.
Minecraft w necie. <laughs> Znowu dwa.
2.
Dobra, to tak może od tyłu tym razem. Zależy jak lubi.
Chciałbyś?
Dwa od razu. Uwaga. Dwa.
2. Ty chyba sobie żartujesz.
No, dobra zabawa ogólnie w Minecrafcie.
Co to chodzi? Czemu?
Polecam serdecznie. Uwaga. Raz, raz i dwa. Dobra, siadaj.
Widać, że chodzi na siłkę, nie? W końcu Mirosławek to 5.
Nie no, słuchaj, to był chyba Arm Day wczoraj.
Ja 5 walnę, to stary.
No to było mi bardzo miło, słuchajcie, gościć was na moim kanale. O kurde.
Raz, dwa.
Dwa, trzy. Stary, nie rób tego, nie rób tego!
Ała.
Nie rób tego!
To bardziej uszy, bo... O nie, tutaj chyba nie. Prawa fizyki.
Tutaj nie.
O, w czoło mu włożę.
Prawa fizyki.
3.
<laughs> O Jezus.
2, 5. Dziękuję, dobranoc.
Nie wierzę w to, co się dzieje. Stary, ja się tego...
Czemu nam ciągle to spada, głupiak?
6!
Ono to...
No to było mi bardzo... Dobra.
Czekaj, jedna z... Nie, ale jedna z nich magicznych, ona cię uratuje.
Nie, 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 ja to robię. Raz, dwa, dwa.
No i przegrałeś. 3. No chyba miał 3.
To trzy. Jeszcze trzy. Cztery.
No głupi Mirosław! Co on zrobił?
Jak go naciało! Co jest? Patrz, jak weszło w niego!
Jakie głupie.
O kurde! Co jest? Więc moi drodzy, niestety nasz... Jak on miał na imię? <laughs> Jezu. Ale tak czy inaczej zabawa była jak ta lala i ja na to jak na lato.
Ale i tak było fajnie.
Zapraszam was na inne filmy na moim kanale, wbijajcie do Narfa, bo też tam był taki filmik. Pamiętajcie o subskrypcji, o dzwoneczku, lajku, a ja się z wami żegnam i w sumie to siema.
Zapraszam. Trzymajcie się, cześć.